Znaczy tak, mamy plany, zamiar wyjechać na Seszele w przyszłym tygodniu. Mamy też zamiar wyjechać na, do ten, w, na wycieczkę do Chin. No i spędzić tutaj resztę tutaj czasu w Bydgoszczy, tutaj w tym rodzimym naszym mieście, pięknym, wspaniałym. Tak więc to by było wszystko.
Ja wakacje spędzę tak dosyć normalnie, ponieważ niestety pracuję, także cały lipiec i sierpień spędzę w pracy, no ale na szczęście szef dał mi tydzień urlopu, więc zaszaleję tydzień nad polskim morzem. Tak normalnie, po studencku.
Zamierzam skończyć remont na barce i w ogóle ostatnio wygrałem trzy tysiące, może sobie kupię rower, będę jeździł z dzieckiem do Myślęcinka.
W te wakacje zamierzam najpierw wyjechać na spływ kajakowy w lipcu, następnie w sierpniu wyjeżdżam w góry, we wrześniu zobaczę, może uda mi się do Francji wyskoczyć.
Zamierzam jechać na urlop kilkudniowy nad morze.
Polskie?
Tak.
Dlaczego polskie, a nie zagranica?
Bo jest blisko. trzy cztery godziny samochodem jestem na miejscu.
A na przykład y, nie przekonują Pana ceny zagraniczne, że są porównywalne do naszych polskich, a za granicą jest dużo więcej atrakcji chyba i warto coś zwiedzić.
Ale tu mam blisko, jak mi się pogoda nie spodoba, to mogę wrócić. Bardzo szybko i wrócić do pracy. A na urlop pojadę, jak się pogoda poprawi.
A do jakiej miejscowości? Na Półwysep gdzieś czy?
Gdzieś na Wybrzeżu Środkowym, jeszcze dokładnie nie mam sprecyzowanych planów.
Mówię, no całkiem szczerze, będziemy siedzieć w domu, bo co mamy robić? No, nie stać jednak ludzi na wyjazdy nigdzie.
Ojej, niemowa we mnie weszła. Prawdopodobnie z narzeczoną i z pieskiem nad morze pojadę, jeszcze nie wiem gdzie. Wszystko zależy od pogody.
Na wakacje wybieram się nad morze, ale nie wypoczywać, tylko pracować. Jadę tam z moją przyjaciółką, a potem y, mam zamiar wyjechać do Londynu, ponieważ mam tam znajomych, chcę ich odwiedzić, a także y, chciałabym podszkolić swój język, ponieważ studiuję filologię angielską i każdy taki wyjazd jest naprawdę świetną okazją, żeby nauczyć się nowego słownictwa na przykład.
No, przyjechałem tutaj w delegację, miasto Bydgoszcz mi się bardzo podoba, głównie to miejsce, bo tak jest, jest nastrojowe i, i piękne. A na wakacje wybieram się w okolice Kanału Augustowskiego, gdzie jest cisza, spokój, dużo drzew, piękna puszcza. Można popływać kajakami, połapać rybę, o to mi chodzi, żeby odpocząć z daleka od zgiełk wielkiego miasta.
Jakie ma Pani plany na wakacje?
Bardzo bogate. Chciałabym, interesuje, chciałabym do Peru, chciałabym na przykład do, do, do Afryki Południowej, ale rzeczywistość emerycka w naszym kochanym kraju jest troszeczkę inna. Także rzeczywistość powoduje, o, że będziemy tutaj się dość często spotykać.
Dobra, w wakacje no to rozdaję ulotki. Planuję również wyjazdy na, nad morze, w góry z rodzicami. No, nad morze to tak parę razy w miarę możliwości czasowych.